No właśnie, skończył się już filmik. Tak jak myślałem. A w tym filmiku dokończę tylko tą misję. Bo nie chcę zaczynać nowej, bo wiem, że nie skończę. A nie chcę ciągle jak skończę grę, to tak nigdy nie skończę nagrywać. A już chcę trochę skończyć. Bo 3 już filmiki dla was nagrałem. O! Znaczy z tym trzeci. Nie wiem dlaczego ziewam, ale jestem trochę śpiący. Znaczy nie jestem śpiący, tylko trochę... Coś mi się czegoś nie chce robić. Coś mi... Jednak ten dział z Grievousem jest nudny. Dopiero dwie ostatnie misje są fajne, bo jest już takie budowanie własnoręcznie tych no tych takich budowli. AT, AT i tak dalej. To dlatego ja lubię ten dział z Grievous, tylko te misje lubię. Takie, które są z tym działem oczywiście. No dobra, wsiadaj. Jedziemy z tym koksem. J. Dzisiaj to chyba nawet nagram z Batmana chętnie. I mam już nową serię, ale nie powiem jej w tym odcinku. Będzie niespodzianka. Okej, dlaczego ja mam podgrzany silnik? No dobra. To może lepiej wylądujmy. Może miałem mało serduszek. Pewnie miałem mało. Dobra, już walczymy.
Lubię ten statek. Dobra, chcecie ze mną zawalczyć, no to ja wam szczególnie nie radzę ze mną zadzierać. Czemu moja pokrywa jest czerwona? A, okej, jak lecę, to po prostu się podgrzewa. Strzelam. Daję końcy. Dobra, lecimy. Strzelam ciągle, żeby... Czemu ja tam nie mogę strzelić? Okej, mogę już. Chcą mnie wessać. Ha! I nic nie zrobicie. Gdzie to jest? Jak tak się skończyła ta gra? Znaczy ten poziom. I w ogóle są fajne Mikołajki. Dzisiaj właśnie oglądałem swoje Mikołajki. Bardzo fajne.
I muszę powiedzieć, polecam książkę Magiczne Drzewo. Jest bardzo ciekawa. Teraz czytam sobie, jak chcę, to czytam sobie Magiczne Drzewo, Cień Smoka. Przeczytałem już 118 stron. Dzisiaj tak naprawdę, więc super ta książka. Wciąga. No. I myślę, że raczej pod tym filmem, bo teraz powiedziałem o Mikołajkach, pozostawię na pewno jakiś kod. Myślę, że raczej... A i nie wiem, czy pod ostatnim filmem, w którym obiecałem, że będą 3 te kody, ustawiłem. Jeśli je nie ustawiłem, to po prostu nie ustawiłem. No. Też nie muszę dotrzymywać tego. Ale chyba raczej wstawiłem, bo pamiętam, że chyba wchodziłem na ten filmik, poszedłem na jakieś tam kody, chyba bardzo fajne. Więc raczej wam wstawiłem te kody. Mam taką nadzieję chociaż. Napiszcie w komentarzach, to ja może jeszcze dzisiaj wstawię. W ogóle teraz to muszę zmontować na YouTube'a te wszystkie filmiki, bo ja dzisiaj nagrałem zaraz 4 filmiki już nagrałem, więc tak naprawdę nagrałem 40 minut. No więc, dobra, to na tym kończę ten odcinek. Trzymajcie się i do zobaczenia. Lajkujcie, subskrybujcie i tak dalej. I właśnie czekajcie na nową serię, która jest niespodzianką. I muszę powiedzieć, jest dobrą niespodzianką. Więc mogę wam tylko powiedzieć, że jest to z cyklu Lego. To tylko wam powiem. Jest ta gra z cyklu Lego. Ale dalej to z gatunku Lego. Ale dalej to musicie się niestety poczekać, zanim będzie z tego filmik. Dobra, trzymajcie się i cześć. Pa! To znaczy cześć. Cześć.